Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku testujemy głośnik za 140 zł, czyli Manta SPK204FM. Co do firmy Manta możemy mieć mieszane uczucia, dlatego że jest to importer i sprowadza produkty z reguły bardzo kiepskiej jakości, chociaż niektóre z nich mogą być naprawdę dobre. Jest to po prostu loteria. Pomijamy tutaj już fakt przekłamywania specyfikacji technicznej urządzeń oraz wprowadzania klientów w błąd, ponieważ akurat ten głośnik cieszy się bardzo dobrymi opiniami klientów. Oczywiście wiemy, że połowa tych opinii pisana jest przez pracowników Manty, jednakże mimo to wielu z Was poprosiło mnie o test właśnie tego głośnika. Na początku pozbądźmy się z pudełka informacji, które mogą wprowadzać w błąd. Jeśli chodzi o specyfikację techniczną urządzenia, to według producenta powinien grać na jednym ładowaniu do 3 godzin. Wynik jak na tę półkę cenową bardzo słaby, jednakże jak najbardziej realny, ponieważ testuję ten głośnik już trochę i 3 godziny spokojnie pogra. Zasięg Bluetootha do 10 metrów to oczywiście sprawdzimy. Radio FM, co z tego, że musimy stać nie więcej niż pół kilometra od nadajnika, żeby cokolwiek tu odbierało. Głośnik może odtwarzać dźwięk z USB, AUXa, SD oraz Bluetootha. Całkowita moc głośnika to niby 15 W w RMS-ie i głośniki faktycznie mają taką moc znamionową, jednakże wykorzystany w głośniku wzmacniacz nie jest w stanie wykorzystać całego ich potencjału. Chociaż jak się już niedługo przekonacie, radzi sobie z tym całkiem nieźle. W urządzeniu zastosowano 3 przetworniki, jeden niskotonowy 5-calowy oraz dwa średniotonowe dwucalowe. Standard Bluetootha dość stary już, ponieważ jest to Bluetooth 2.0. Zastosowany w głośniku akumulator ma pojemność 1500 mAh, więc dziwne, że nawet te 3 godziny wyciąga. Teraz posłuchamy sobie, jak głośnik gra. I co do tego testu miałem pewien dylemat, ponieważ gdy postawię głośnik w taki sposób do mikrofonu, będziecie słyszeć strasznie piskliwy dźwięk, a jeśli w taki sposób, to rozlany na wszystkie pasma dość płytki bas. Dlatego zróbmy tak po środku, a więc zaczynajmy.
Fantasy, I'm getting in. Hot and soul, so stop, drop and roll. You lost all control and pop off your bowl. I got squat, I fold. I'm not bought, I'm sold. My stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, she home and shit, talk to close. I ain't stopping though, it's hip hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping dough, no, my pockets grow. You can't stop the show, so get rocking on.
So let me break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't
You know I'm taking that crown from you.
I ain't worried about you, I ain't
So let me break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't
You know I'm taking that crown from you.
Cóż, mogę powiedzieć, że głośnik gra naprawdę bardzo dobrze jak na tę półkę cenową. Bas nie jest jakiś szczególnie głęboki, jednakże słyszalny. Nie jest to też takie ciup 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 jak na przykład w JBL-u Go. Jest po prostu dość dobrze wyśrodkowany, więc ekwalizacją Chińczycy się popisali. Mówię Chińczycy dlatego, że przecież nie Manta. Manta dokleiła tutaj tylko swoją naklejkę. Głośność głośnika również jest imponująca, niestety, ale mały to on nie jest. Aby ułatwić przenoszenie takiego wielkiego kloca, Chińczycy dorzucili nam tutaj taką smyczkę, której nie wróżę zbyt dalekiej przyszłości, ponieważ jest ona strasznie cieniutka. Sam głośnik został wykonany z takiego gumowanego materiału, który w sumie nawet mi się podoba. Niestety, ale bardzo się on brudzi i palcuje. Teraz mierzymy sobie głośność głośnika. Ustawiłem go stroną średniotonowych głośników do sonometru. Głośnik basowy w tym teście nie będzie odgrywał praktycznie żadnej roli. Prostej przyczyny ściana za nim jest wygłuszona. Test wykonujemy jak zawsze z odległości 35 cm sonometru od głośnika. I jak zawsze przy tej samej piosence od sekundy 0,35.
To the sky, chasing the stars. All that we said, all that we are, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious.
102,1 dB jest to wynik rewelacyjny jak za głośnik w tej cenie. Dodatkowo dziwi mnie fakt, że przy takiej głośności głośnik jest w stanie utrzymać całkiem przyzwoitą jakość dźwięku. Teraz oczywiście sprawdzimy sobie jeszcze zasięg naszego głośnika. Zrobimy to jak zawsze w katapultach, a później przeliczę wam to na metry. Przypomnę, że producent deklarował 10 metrów, za chwilę sprawdzimy sobie, jak jest w rzeczywistości. Zasięg wyraźnie zrywa w tym miejscu i na pewno będzie to grubo ponad 10 metrów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4, 5, 6. Zasięg głośnika to dokładnie 52,5 metra, czyli naprawdę ładnie. I o ile Manta zazwyczaj przekłamuje specyfikację techniczną na ich korzyść, tutaj droga Manto, nie wiem dlaczego to robicie, ale robicie to na waszą niekorzyść. Zasięg głośnika to ponad 5 razy więcej niż deklarujecie. Wynik naprawdę bardzo ładny. Cóż, podsumowując, mimo że głośnik pochodzi od firmy Krzaka, to jak na swoją półkę cenową gra bardzo dobrze. Ma naprawdę przyzwoity zasięg i głośność, na minus na pewno jego gabaryty, licha smyczka, czy fakt, że materiał, z którego został wykonany, się strasznie brudzi. Wy tego nie wiecie jednak, że ja do tego filmu co chwilę tutaj muszę przecierać ten głośnik ściereczką, żeby to jakoś wyglądało. Minusem niewątpliwie jest też czas pracy na baterii, jednakże w tej cenie nie możemy mieć tego wszystkiego. Tak czy siak głośniczek oceniam bardzo pozytywnie i uważam, że jest wart zakupu. Natomiast jeśli byście mieli jakieś wątpliwości co do wyboru, to zapraszam was na naszą grupę na Facebooku Basownicy Kuby, gdzie na pewno wam pomożemy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko, zajrzyjcie koniecznie do opisu, macie tam sklep z najniższą ceną tego głośnika, więc również warto zajrzeć. A ja na dziś już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.